Wszystko działo się około godziny 16, tak jak mówią świadkowie państwu.
W tej chwili jesteśmy w barze polskim.
Rzeczywiście nic nie zapowiadało, że może dojść do takiej wichury. Dzień był rzeczywiście tutaj na Warmii i Mazurach bardzo słoneczny, było bardzo gorąco.
Tam jest Sabina, Krysia, tam kupują wszystko, nie?
Rzeczywiście w zasadzie w kilka minut na terenach czterech powiatów gorzowskiego, wrocławskiego, giżyckiego doszło do takiej wichury.
I to jest bar w Nowym Jorku, czyli w Ameryce, nie? No tutaj jak coś jak w Polsce, to Alek siedzi, oczywiście czeka na swoją kolej, aż mu podadzą.
W zasadzie to trwało kilka minut. Sytuacja była zaskakująca dla wszystkich żeglarzy. W zasadzie ta wichura doprowadziła do wywrócenia kilkudziesięciu łodzi.
Śmiemy się, nabijamy się tyle z tego. Mamo, także zobacz na to, co tutaj się dzieje, nie? Także to już wszystko mamy polskie wyroby, jedzenia i tak dalej, nie?
No jeszcze w tej chwili nie są oszacowane szkody, na pewno ich wartość będzie ogromna.
Tu jest Krysia. O. Bo my tu jesteśmy turystami z Polski wszyscy, nie? Jesteśmy z Polski tutaj
No trudno mi w tej chwili o tym powiedzieć. W zasadzie żeglarze, prawda, wsiadając na łodzie, ruszając w rejs, powinni sprawdzić warunki pogodowe, jakie mogą napotkać.
i szukamy pracy w tej chwili. I ja jako inżynier chcę robić jako inżynier sprzątacz.
W tej sytuacji no to na pewno będziemy rozmawiali z wszystkimi osobami, które doświadczyły tego.
No nie wiem, czy mi tutaj dadzą taką pracę. Przepraszam, ty jesteś z Polski? Tak.
Trudno tutaj mówić, czy zachowały się rozważnie, czy też nie.
Jestem inżynierem i szukam jako inżynier sprzątacz pracy.
Na pewno mamy prośbę, aby wszystkie osoby, które w trakcie tej wichury były na jeziorze i które bezpiecznie dotarły do brzegu, aby kontaktowały się z policjantami, dokładnie i przede wszystkim nie martwili się o ich
Nie sądzisz takie coś? Co o tym sądzisz? Inżynier? A nie, jako sprzątacz inżynier. Mogę robić coś takiego wykonywać? Nie?
Popytaj się tu, może coś ma.
No, zapytam się, dziękuję. Zaraz palę i zapytam się.
Rzeczywiście został powołany sztab kryzysowy w Komendzie Wojewódzkiej.